Zielona Góra Muzyki na 96 FM.
Będzie tutaj boisko do piłki nożnej typu Orlik z nawierzchnią ze sztucznej trawy. Będą dwa korty do streetballu. Ja to mówię street basketball, żeby to było na pewno wiadomo, że to chodzi o koszykówkę, ale profesjonalnie nazywa się to streetball. Będzie przestrzeń dla dzieciaków, czyli plac zabaw. Tutaj razem z wnioskodawcami oraz osobami inicjatywnymi zdecydowaliśmy wspólnie i z projektantami, że ten plac zabaw akurat będzie stworzony z myślą o dzieciakach w wieku szkolnym, ponieważ nieopodal jest tutaj szkoła i ten teren, jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową, będzie również uzupełnieniem bazy sportowej szkoły jędrzychowskiej. Oprócz tego będzie fajny teren rekreacyjny dla seniorów, ale też aktywności dla seniorów będą tutaj możliwe, ponieważ będzie kilka urządzeń do aktywnego wypoczynku dla seniorów. Także cały ten teren będzie kompleksowo zmieniony. Zostaną te piękne drzewa, które tutaj są, bo to jest też obiecane w projekcie. Cały teren ma być ogrodzony, mają być furtki, tak żeby mieszkańcy mogli tutaj sobie przechodzić i ta komunikacja nie została zakłócona, ale ogrodzony teren ma być dla bezpieczeństwa. Też z myślą o tym, żeby dzikie zwierzęta tutaj nie mogły się dostawać, bo zdarzają się później problemy, że nie wiedzą, jak się z takiego miejsca wydostać.
Zielona Góra Muzyki na 96 FM.